Cześć, ja jestem Kuba i witam Was w pierwszym odcinku z serii Top pięć darmowych gier na iOS-a. Zapraszam. Zaznaczam jeszcze, że to, że dana gra znalazła się na określonej pozycji, nie zależy ode mnie, lecz od rankingu znajdującego się w App Store. Na miejscu piątym znajdziemy grę o nazwie Darklings. W grze wcielamy się w małego duszka, który za pomocą zaklęć musi niszczyć złe potwory. Zaklęcia wykonujemy poprzez rysowanie różnych szlaczków na ekranie, a zabijając potwory szybciej otrzymujemy bonusy. W grze mamy również sklepik z różnymi ulepszeniami, które kupujemy za zdobyte w grze gwiazdki. W tę grę grało mi się bardzo przyjemnie i myślę, że jeszcze długo zostanie w moim telefonie. Żadna gra dawno nie wkurzyła mnie tak, jak ta znajdująca się na miejscu czwartym. Nie chodzi mi tu wcale o Flappy Birda, a mianowicie o grę Bouncing Slime. Poruszając się małym pikselowym zielonym glutem, musimy pokonywać różne pułapki, aby dotrzeć do mety. Gra ta, ze względu na wkurzającą muzykę i moje słabe nerwy, została już dawno usunięta. Jeśli jednak chcecie się trochę podenerwować, a nie macie na telefonie żadnej takiej gry, ta gra jest z pewnością dla Was. Miejsce trzecie, a na nim The Impossible Flappy Game. Flappy Birda nie muszę chyba przedstawiać, każdy już go zna. Więc po prostu jeśli byliście jego fanami, jednak usunęliście go z telefonu, a chcielibyście sobie pograć, ta gra na pewno Wam się spodoba. Na miejscu drugim mamy ciekawą grę, a mianowicie Don't Step the White Title, czyli tłumacząc na polski, nie stawaj na białym polu. W grze chodzi o to, aby jak najszybciej naciskać na czarne pole, unikając jednocześnie naciskania na białe. Jeżeli natomiast zdarzy nam się nacisnąć na białe pole, zostajemy natychmiast wyautowani i grę musimy rozpocząć od nowa. Jest ona bardzo ciekawa, grało mi się w nią nawet całkiem przyjemnie. Gra oferuje nam aż trzy tryby zabawy, jednak każdy jest zbliżony do siebie. I wreszcie miejsce pierwsze, a na nim nic innego jak Smash Hit. Ostatnimi czasy żadna nowa gra nie zrobiła na mnie tak dobrego wrażenia, jak ta oto pozycja. Jak najprościej opisać tą grę? Otóż przemierzamy różnego rodzaju poziomy nafaszerowane pułapkami. Niszczyć możemy je za pomocą kulek, którymi strzelamy, naciskając w odpowiednie miejsca na ekranie. Jeśli uderzymy w przeszkodę, tracimy aż dziesięć kulek. Gra kończy się, kiedy nie zostanie nam ani jedna kulka.
W grze pomiędzy poziomami rozstawione są checkpointy, jednak aby z nich skorzystać, musimy wykupić wersję płatną, czyli wersję premium. Ten film co prawda poświęcony jest grom na iOS-a, jednak myślę, że nikomu nie stanie się krzywda, jeśli wspomnę, że ta gra jest dostępna również do urządzenia z Androidem, więc jeśli posiadacie taki oto telefon, to na pewno możecie sobie ją ściągnąć. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że zaprezentowane tutaj gry się Wam spodobają, nawet jeśli nie, to że odbierzecie ten filmik pozytywnie. Trzymajcie się i do zobaczenia do następnego odcinka.